Koszulka z autografem. Naprawdę, ktoś może pomyłkę, bo tam wszystko leży luźno, bo wszyscy kochamy sport, jakim jest piłka nożna. Bardzo proszę, może ktoś pomyłkę wziął koszulkę z autografem Tomasza Olka. Bardzo proszę oddać do gwiazdy. Dziękuję serdecznie. Brawa dla dziewczyn z Podlasia, dziękujemy. I teraz chłopcy. Medale wręczy pan Stefan Majewski. Puchar pani Magdalena Rudenkręta. Zapraszam chłopców z Wielkopolski. Ceremonia wręczenia medali, zawsze wyjątkowy moment dla każdego sportowca, ale również dla trenera, bo to trener prowadzi drużynę do sukcesów. Zawsze jest to wielkie przeżycie. Oczywiście te medale złote, to wszystko będzie, ta ceremonia główna będzie razem z ceremonią Pucharu Polski w Stadionie Narodowym. Wielkie wydarzenie, mam nadzieję, że wy tutaj zebrani, zawodnicy, zawodniczki, rodzice, stworzycie na Stadionie Narodowym razem ze mną imprezę, mecz piłkarski, jaki jeszcze Stadion Narodowy nie widział. Prosimy o wręczenie pucharu. Już przygotowujemy się do następnego miejsca, miejsce czternaste. Puchar wręczy pan Józef Soj, partner handlowy firmy Tymbark. Medale wręczy Tomasz Kłos, ale to za chwilkę. Teraz jeszcze zdjęcie, patrzymy na Artura, uśmiechamy się panowie. Chłopaki, patrzymy na Artura. Wspólne zdjęcie. Dziękuję bardzo. I uwaga, uwaga. Pan Tomasz Kłos już gotowy, by wręczyć medale. Pan Józef Soj wręczyć puchar dziewczynkom za miejsce czternaste. A są to dziewczynki z województwa śląskiego. Zapraszam. Tygryski. A i te tygrysice. Znam trenera, zawsze był znany z tych fryzur. Teraz coraz mniej włosów, to już coraz mniej może robić. Ale zawsze uśmiechnięty. Zapinamy swoje bluzy.
Halo?
Dekoracja kategorii U dziesięć. Wiemy już, kto zajął miejsce ósme, siódme, szóste, piąte, czwarte, trzecie. Te drużyny też tutaj zapraszamy pod scenę. Tomasz Kłos, jeszcze tam kilka słów do zawodniczek z uśmiechem trenerowi. Gratulacje i teraz prosimy o wręczenie pucharu. Puchar wręcza pan Józef Soj, partner handlowy firmy Tymbark, naszego głównego sponsora, który od wielu, wielu lat wspiera turniej Podwórka na Stadion. Turniej organizowany jest przez Polski Związek Piłki Nożnej. Wspólne zdjęcie, uśmiech, uśmiechy. Ja uciekam tutaj z linii ognia naszego fotografa. Patrzymy na Artura, patrzymy na Artura. Uśmiechamy się. Dziękujemy bardzo. Wracamy teraz tam, schodzimy i bierzemy nagrody. Uwaga, miejsce czternaste chłopców. Puchar wręczy pan Tomasz Kłos, medale pan Józef Soj. Miejsce czternaste, chłopcy z województwa lubuskiego. Lubuskie, zapraszam. Piłkarze z Lubuskiego.